Trust only in the Force.
Siemanko, z tej strony Sincerol, a przed wami kolejny odcinek z gry Star Wars Jedi Upadły Zakon. I w tym odcinku będziemy starali się dostać do drugiego grobowca na Zeffo. Imperium już tu jest, byli przed nami, więc będzie nam trochę trudniej. Nie wiem, czy ja mam zeskoczyć tutaj? Do tej wody? Skończyliśmy właśnie w tym punkcie medytacyjnym. No dobra, skaczemy, zobaczymy. Tak, to tylko taki tam zeskok do wody. Tutaj jest ten stwór, co pokonywaliśmy go w poprzednim odcinku. Tutaj coś widzę. Echo mocy jakieś. To podejdziemy.
Mieszkańcy wznieśli ten pomnik klonom z Venatora. Szkoda, że nie znali prawdy.
No i lecimy dalej. My się chyba musimy udać tam.
Widzisz ten niszczyciel? To Venator.
W środku mogą być przydatne informacje.
Dostanę się tam. Hej, Greez, zajęty?
No, próbowałem obejrzeć. Wiesz co, nie jestem zajęty, nigdy. Więc trzeba ci czegoś?
Stoję przy dwóch rozbitych statkach. Chyba nie tylko tobie wiatr dał się tutaj we znaki.
Ejej, dopiero teraz to pojąłeś? Gdzieś ty się uchował? Przecież lepszych ode mnie nie ma.
No, tak, chciałem powiedzieć dzięki.
Wiesz, no, nie ma za co, młody, ale muszę lecieć. Mam sprawę, więc na razie.
Witam pana. Czy one walczą między sobą? No i dobrze, niech walczą. Dobra, to ja idę dalej, niech one się tłuką na razie. No nie mogę, no. Serio nie wskoczył na to. Ojej. Jeszcze raz.
Chyba gra jasno daje mi do zrozumienia, że mam z nimi walczyć. Ale ja nie chcę walczyć. Później z nimi powalczę, jak już się powybijają trochę. Na razie idziemy na górę. W ogóle nie wiem, czy na górę to jest dobra droga. Tam jest też coś. Dużo tutaj jest różnych dróg do wyboru. Co jest? No. Wybuchnij sobie. Dobra, idziemy dalej. Tu jest jakieś skanowanie? Chodzi chyba o tą sondę imperialną. Albo o moje plecy. <laughs> Sonda szpiegowska, no tak, no.
Pokaż!
Idziemy dalej. Kurna. No strzelaj, no. Dobra, wybuchnij sobie, bo znowu mnie ktoś zrzuci jeszcze. Albo wybuchnie mi gdzieś przy buzi. To jest w ogóle skrót jakiś? Tam jest jakaś skrzynka. No strasznie dużo to jest miejsca do odblokowania. Ja nawet nie wiem, czy idę dobrze, no ale... Halo. Złaź tu. Długo jeszcze? Mierzysz? Mhm. Okej. Tam jest kolejna. I jeszcze jedna. Irytują mnie te sondy. Co ty robisz, ty? Co za gość? Chciał mnie zabić z sobą. Coś jak w tym, w Serious Samie były takie postaci. Kamikadze z bombą. No ale myślę, że każdy chociaż raz słyszał o tej grze. O, tutaj coś mamy. Echo.
Zwiększono maksymalne zdrowie. No i czadowo. Miecz świetlny.
Dowódca zginął od świetlnego miecza.
Ciekawe, kto to był. Czy możesz to przeciążyć, BD? W ogóle, czy ja nie mogę tam wejść po tą złotą skrzynkę? Po tym błocie? Chyba nie. Ale spróbujmy jeszcze tutaj. Ale też mi się wydaje, że nie. Nie. Szkoda, bo to jakaś złota skrzynia, może coś fajnego. Dobra, idziemy. No nie, no. BD, miałeś łapać mnie tu z liną. Dobra. Trzeba w dobrym momencie to... Aha, poczekajmy tutaj, jak przyjdzie, odetniemy zasilanie. O. I dobra. Mały fail z mojej strony. No ale po co to przeciążać z powrotem? Chociaż kto wie, może się później przyda. Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj? Nic tu nie widzę. Tu jest jakaś winda. Nie wiem, czy jedziemy w górę, czy w dół.
Chyba się zbliżamy.
Chyba się zbliżamy, więc pewnie w dół.
Zauważyłem to wcześniej. To uczucie na dnie żołądka. Myślałem, że to przez kuchnię Greeza. Robi się coraz silniejsze. Im bliżej jesteśmy, tym gorzej się czuję. To na pewno nic dobrego.
Czyżby coś związanego z mocą? Imperialne wykopaliska. No dobra. Tu jest, widzę, punkt medytacji. Chętnie skorzystam, żeby grę zapisać. Tam już widzę szturmowców. Odnowiliśmy sobie zdrowie. Czyli będziemy mogli sobie te linki przenosić. No okej, no to jedziemy w dół na razie.
BD!
Zobaczmy, co mamy tutaj. Tutaj nie mamy kompletnie nic ciekawego. To jedziemy dalej.
To są jakieś drzwi. O, i są droidy do walki. Kurna. Musimy się pozbyć tego pana z minigunem. Posuń się, no. Ech. Przecież to jest przesada. No dwóch takich i jeszcze koleś z minigunem. Dobra, sam podszedł, trochę głupio zrobił. Bo ja chcę się go pozbyć właśnie jako pierwszego. No tylko, że on ma dobrą obstawę, kurna, na razie. Dobra, teraz. Dobra, zostały dwa droidy. Trzeba pomyśleć.
Naruszona spójność konstrukcji.
Zwolniłem, ale nie tego, co trzeba. Dobra, teraz ten jest zwolniony. Skupić się na jednym najlepiej.
Jesteś zbędny. Bezwartościowy Jedi.
Dobra, jeden z głowy.
Rzuć mi z tym, Billy! Przeciwnik usuwa obrażenia. Zadam poważne obrażenia.
Kurna, on walczy ze mną. Teraz. No i cudownie. Dobra, pomóżmy mu, bo... Co my tu mamy? Zainstaluj ulepszenie. Ciekawe, co tym razem. Wjeżdżanie po lince? W sumie to by było spoko.
Co ty na to?
Bo nieraz jest tak, że linka jest w tym drugim kierunku, co byśmy musieli wjeżdżać po niej, niż zjeżdżać, więc to się przyda na pewno.
Teraz da się tam wejść.
Dobra, to stąd wychodzę, bo tu już chyba nic więcej nie ma. Tylko jak to działa? Czy ja też po prostu muszę podskoczyć? Tak. Okej. Prawdopodobnie muszę się też cofnąć tu. Od razu sobie odnowimy życie, bo trochę nas to kosztowało. Starcie z tymi dwoma droidami.
Okej. Tutaj BD nam przeciąży i linka wejdzie na górę. I będziemy mogli sobie po niej wjechać. Dobra. No i idziemy dalej po prostu. Może zaatakujmy?
Nie wiem, co to było.
Nie zdążyłem. Ale wiadomo, klasyka. Dobra.
Utrzymać pozycję. Atakuję wroga.
Trzeba przeczekać tą salwę tego minigana.
Nie będę odwalać całej roboty. Nie mogę go trafić. Gonię go. Dopadł jednego z naszych. Pomocy! Niech mi ktoś pomoże!
Blokuj, blokuj.
Ha! Udało się!
Chodźmy tutaj.
Nie wstawaj!
Dobra.
BD, dasz radę jakoś pomóc?
Czy możemy iść tu? Jest jakaś interakcja, nie można w tej chwili wezwać. Windy, tak więc idziemy w tamtą stronę. Tutaj jest jakaś linka. Coś czuję, że i tak będziemy musieli tędy przejść. Tam jest echo mocy, ale nie dostaniemy się na razie tam. Dobra. Są jakieś skrzynki chyba tylko. A nie, przeciążyć możemy, ale w sumie nie wiem, czy ja chcę to przeciążyć. Znowu z nimi walczyć?
Co to? Odsunąć się! Ognia!
Dobra, jedziemy.
Wróg jest nad nami!
Grobowistra. O kurna. Ten jeden droid już tu jest.
Brać cel!
Jedi jest
O, ktoś nie może wejść tu.
Naruszona spójność konstrukcji.
O kurna, <laughs> przedarł się.
Wciąż stawiasz opór. Nierozsądne.
Dobra, tego już sobie przejmiemy.
Nacieram.
Normalnie Fame MMA.
Poddaj się! Nie trafisz mnie!
Dobra. Trochę kosztowny skrót, no ale już trudno.
Tu jesteś. Jestem na to gotowy. Nie przestawaj! Dopadnę cię, Jedi! Za wolno! Nie ma co się śpieszyć.
Zwolnimy go sobie. Wybronił się.
No dalej, Jedi, walcz!
Trochę lipa, że nie można w trakcie ich jakby serii zablokować.
Przestań robić uniki i walcz! Wykończę cię! Za wcześnie! Godne wyzwanie!
Dobra. Leży. I co? Dobra. Wchodzimy. Tam jest echo. Po ścianie musimy wbiec. Wygląda jak jakaś skrzynka z narzędziami.
Ktoś zostawił narzędzia w pośpiechu. Chciał znaleźć relikty, ale nie dbał o pogrzebaną tu historię.
Kolejny wpis. Tutaj nie możemy, no to schodzimy w dół. No i teraz tutaj.
Tam coś widziałem, nie wiem, czy tam będę mógł wejść. O. Tak sobie zrobimy. Tutaj też coś jest, no strasznie dużo jest tutaj.
Moi ludzie podwoją wysiłki. Wejdziemy do środka, oficerze Crane.
Strasznie dużo pobocznych dróg. No fajnie ty. Nie chciałem tak zrobić. Chciałem, żeby się odbiło od tej ściany tu. Tu chyba na ten mech musimy wskoczyć. Czy od razu na skałę damy radę? Na mech jednak. Przydałby się punkt medytacji i jakiś zapis. O, <laughs> no właśnie. To jeszcze sobie tylko rzucimy okiem, czy tutaj nie ma jakiegoś skrótu. Są jakieś liny. Ale najpierw sobie zapiszmy tu grę. Czy tu będą otwarte drzwi? Nie. Tutaj są otwarte. To jedziemy w dół. Strasznie pogmatwane. O kurna.
Przewidywalne.
To jest ta sama
Znam twoje imię.
inkwizytorka, co w prologu.
Przeszłość. A co najważniejsze, wiem o Kordowie. Powiedz mi, gdzie ukrył ten holokron? Wspaniale.
Wow! Szybko się bierze do roboty. No przecież tego nie można blokować. Po co blokujesz, Rafał?
Twój koniec jest coraz bliższy.
Kurna, ciężko się z nim walczy.
Pomóż, Billy!
Może coś tu można wykorzystać do walki?
Zniszczę cię! Nie możesz wiecznie uciekać. Bawisz jak cała reszta. Umrzesz jako nieudacznik.
Jaki ona ma strasznie zasięg duży. Strasznie zasięgowe ataki ma.
To nic takiego.
Potrzebna pomoc!
Czekam. Nic dziwnego, że twój mistrz zginął.
No dostajemy bęcki generalnie. No nawet nie wiem, czy ja mam z nią walczyć na poważnie, czy ja mam z nią już zabić w tym momencie w zasadzie, no.
Co za strata.
Tak.
A few moments later.
No to jedziemy znowu.
Nie możesz wiecznie uciekać. Nie wygrasz. Pogódź się z tym.
Teraz mogłem zaatakować. Jak ona wbija ten miecz w ziemię, to jest najlepszy moment. Tylko najgorsze jest to, że teraz nawet nie widzę, kiedy ona używa tego ciosu, bo na razie jest żółta otoczka na niej.
Bawisz jak cała reszta.
Dobra. Zwolniliśmy ją. Teraz przynajmniej widzimy, kiedy ma te ataki swoje.
To nic takiego. Nie pokonasz mnie.
Zobaczymy. Taka pewna siebie jesteś. Ciekawe, czy ty byś była taka mądra, jakbym ja miał tyle lat szkolenia, co ty walki tutaj. A ty byś miała tyle, co ten nasz rudy bohater.
Twój koniec jest coraz bliższy.
Kurna, nie tak miało być. <clears throat> I teraz.
Ładnie, Ale następnego nie unikniesz.
Za każdym razem parę ciosów można tak wyprowadzić.
Nie. Zbyt wolno. To nic takiego.
Kurna, nie zdążyłem, no. W ostatniej chwili już. Miałem wciskać.
Amator.
Potrzebna pomoc!
Weźmy sobie jeden z tym. Co ona tu tworzy czasami? Dobra, i teraz. Ała, zostaw mnie. Kurna, jeszcze te... Jakie to jest szybkie paskudztwo.
Tutaj, Billy!
Trochę ją zwolnimy. Ups. Chyba się zdenerwowała. No nie. BD-1 co zrobił. Dobry droid.
Uczysz się. Wolniej niż ostatnia uczennica Cere, lecz jednak.
Sporo o nich wiesz.
Nic ci nie mówiła? Cere nie umie dotrzymać tajemnicy.
Tak dobrze ją znasz, co?
<laughs> Była słaba. Pękła na torturach Imperium. Zdradziła kryjówkę jej naiwnej padawanki. Nie odnaleźliby mnie.
Gdyby nie jej słabość.
O kurna, to musi być ona.
Zdradziła mnie.
Pff. No to grubo.
Jesteś Trina.
Właśnie tak.
Ja nie mogę.
Nie dam ci się zmanipulować.
Jesteś pewny? Mogąc uratować swoją padawankę lub własną skórę, wybrała samą siebie. Ciebie też sprzeda.
Trudno, poradzę sobie sam.
Stać cię na takie ryzyko? Twoja mistrzyni ma w sobie wielki mrok. Wyraz jej twarzy, gdy ujrzała, co mi zrobili, czym się stałam. Zmieniła się. Pokazała prawdziwą naturę. Naturę ciemnej strony.
Cere odcięła się od mocy.
Ta? Ciekawe, kiedy znów się złamie i cię zdradzi. Kogoś takiego chcesz mieć obok, gdy znajdziesz holokron?
Co by powiedział Jaro Topol?
Nie masz prawa o nim wspominać!
Ciekawe, co by powiedział, widząc swego padawana, kryjącego się w cieniu ze zdrajczynią, zapewniającego jej armię całkowicie bezbronnych uczniów.
Nie pozwolę ich tknąć.
Też tak kiedyś myślałam.
No niezły news, niezły news. Troszkę jestem w szoku, szczerze mówiąc. Cóż, nie sądzę, aby ona kłamała, jeżeli chodzi o to, że Sirion wydała jej kryjówkę. Być może, że faktycznie tak było i to był powód w sumie odcięcia się od mocy jej. No, jak znaleźli padawankę, to pewnie ją zmuszali powoli do przejścia na ich stronę. No a pewnie ona, będąc młodą padawanką,
Dzięki za pomoc, Bidi. Ocaliłeś mnie.
nie widziała innej możliwości i faktycznie z tym imperium przystała.
Mierzyłeś do grobowca.
No nie wiem, co o tym myśleć na ten moment. Szukajmy po prostu grobowca. No ale tutaj bardzo, bardzo duży plot twist fabularny. I myślę, że właśnie dlatego zakończymy ten odcinek, żeby był czas na przemyślenia. Tak więc jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!